Do mieszkańców Tarnowa znów zadzwonili oszuści, którzy namawiali seniorów o wydanie swoich oszczędności. Jeden z nich oddał prawie sto tysięcy złotych. Oszuści w dalszym ciągu wykorzystują wszelkie sposoby, aby wyciągnąć pieniądze z kieszeni ludzi w podeszłym wieku. W każdej z rozmów oszuści usiłowali wyłudzić pieniądze w kwotach od kilku do kilkudziesięciu tysięcy złotych.
Mechanizm działania jest praktycznie taki sam. W tym przypadku teraz okazało się, że dzwoniła kobieta. Kobieta przedstawiała się jako córka, jako wnuczka, prosiła o pożyczkę pieniążków. Oczywiście zawsze w dużych ilościach, to było minimum kilka tysięcy. Natomiast niestety mieszkaniec Tarnowa, osiemdziesięciolatek, dał się namówić. Stwierdził, że no, bardzo podobny głos do córki, która przebywa poza granicami kraju. Prosząc o pożyczkę, oczywiście mechanizm polegający na tym, że ta pożyczka miała wynosić około stu tysięcy złotych. Kolejna informacja, że przyjedzie inny młody mężczyzna i te pieniążki zabierze. I tu już się nam powinna zapalać lampka kontrolna, czerwone światło, że w takich sytuacjach powinniśmy dopytać, sprawdzić, zadzwonić. No mężczyzna tego nie zrobił. Przekazał prawie sto tysięcy złotych obcej osobie. W tej chwili policjanci z Wydziału Mienia Komendy Miejskiej będą prowadzić czynności zmierzające do ustalenia osoby, która po pierwsze dzwoniła, a po drugie osoby, która odebrała te pieniążki.
Jeżeli otrzymamy podobny telefon, należy zgłosić to dyżurnemu policji pod numerem dziewięć dziewięć siedem lub sto dwanaście. Jeżeli nie wiemy, jak się zachować, warto poinformować o całej sytuacji rodzinę, najbliższych, sąsiadów lub znajomych, zanim podejmiemy decyzję o wypłacie lub przekazaniu swoich oszczędności.